Cześć, Damian Redmer z tej strony. Chciałem Cię spytać, czym jest talent? Jak to się dzieje, że spośród kilku osób, które trenują daną rzecz, i bez znaczenia, czy to będzie sport, nie wiem, tenis, taniec, piłka nożna, czy cokolwiek innego, jakieś, nie wiem, szachy, gra w jakąś grę komputerową, gra na instrumencie, cokolwiek, jak to się dzieje, że spośród tych osób, które to ćwiczą, część z nich zrobi w tam jakimś tam czasie X pewien postęp, inni w tym samym czasie X zrobią pięć razy większy postęp, a inni znowu, inwestując tyle samo czasu na trening, na praktykę, osiągną poziom niemal mistrzowski. Co wpływa na to, z jakim tempem nabywamy różne umiejętności? Co gdyby rozbić te wszystkie, te wszystkie czynniki, które na to wpływają na części pierwsze, przyjrzeć się każdemu z nich i nauczyć się nimi tak manipulować, żeby wielokrotnie szybciej nabywać dowolną umiejętność? Dokładnie na te pytania przez ostatni rok szukał odpowiedzi w setkach badań naukowych i historiach rozmaitych mistrzów członek zespołu Rozwojowca Piotr Podskarbi, którego możesz kojarzyć z dwóch wcześniejszych prezentacji o mowie ciała. Moim zdaniem znalazł na to przepis. Przynajmniej najlepszy, jaki jest obecnie znany ludzkości. Piotrze, zapraszam.
Dzięki za zapowiedź. Jak powiedział Damian, przez ponad rok grzebałem w badaniach i analizach życia mistrzów rozmaitych dziedzin, by znaleźć przepis na szybsze doskonalenie dowolnych umiejętności. Okazało się, że nie tylko my zadaliśmy sobie pytanie, jak to się dzieje, że przy tej samej ilości treningu jedni osiągają mistrzostwo, a inni nie. Na całym świecie od lat prowadzone są badania, między innymi nad tym, czym tak naprawdę jest to, co nazywamy talentem. Często mamy wrażenie, że talent do czegoś, czyli zdolność szybszej nauki danej umiejętności, to zbiór tajemniczych predyspozycji, które albo dostajemy w chwili narodzin, albo nie. Jednak jak przyjrzeć się temu bliżej, to wychodzą ciekawe rzeczy. Przykładowo Brazylię uznaje się za kuźnię talentu piłkarskiego. W historii Mistrzostw Świata w piłce nożnej zdobyła najwięcej tytułów mistrzowskich, bo aż pięć, a kiedy w dwa tysiące czternastym roku zajęła miejsce czwarte, okrzyknięto ten wynik porażką i rozczarowaniem. Co tam się dzieje? Brazylijczycy mają jakiś gen pozwalający lepiej grać akurat w piłkę nożną? Są jacyś bardziej utalentowani w tym kierunku? Mają w Brazylii inne, nie wiem, ciśnienie atmosferyczne albo wilgotność powietrza niż w jakimkolwiek innym zakątku ziemi? Jak to się dzieje, że szybciej zdobywają tę umiejętność i mogą ją dopracowywać do wyższego poziomu? Poza bardzo uważnym treningiem brazylijskich chłopców, ogólnonarodową pasją do piłki, często pomija się fakt, że w Brazylii występuje specyficzna odmiana futbolu – futebol de salão.
Różni się ona tym, że gra się ją w pięciu lub sześciu zawodników na dużo mniejszym boisku, a piłka jest mniejsza oraz sporo cięższa od zwykłej futbolówki, co spełnia kilka czynników, które pozwalają na szybszą naukę później zwykłego futbolu. I rzeczywiście wielu zawodników światowego formatu pochodzących z Brazylii do wieku kilkunastu lat grało tylko i wyłącznie w tę odmianę futbolu. Nie tajemnicze geny, tylko w Brazylii futebol de salão jest swoistym prawidłem do gry w piłkę, co oznacza, że pełni rolę bardziej treningu niż typowej gry i znacznie ułatwia wykształcenie niezbędnych w prawdziwym futbolu nawyków. Inny przykład tenis. Znowu można doszukiwać się niesamowitych predyspozycji różnych gwiazd i zwalać osio- ich osiągnięcia na tajemniczy talent. Ale czy wiedziałeś, że słabo zaopatrzony, bo posiadający tylko jeden kryty kort tenisowy i to jeszcze w ostrym klimacie, klub tenisowy Spartak w Moskwie w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące siódmym wychował więcej zawodników ze światowej czołówki niż w tym okresie całe Stany Zjednoczone. Jeden klub z jednego miasta więcej niż cały kraj. Po prostu inaczej podchodził do treningów. Nawet jak przyjrzysz się ludziom bezsprzecznie uważanym za geniuszy w swoich dziedzinach lub obdarzonych wyjątkowym, zdawałoby się, darem, to po głębszej analizie ten czar najczęściej pryska i ujawnia się ciekawa rzeczywistość. Z pewnością kojarzysz kompozytora Wolfganga Amadeusza Mozarta. Mozart według niektórych źródeł już w wieku trzynastu lat samodzielnie komponował. Istny geniusz. Ale wiedziałeś, że ojciec Wolfganga Amadeusza Mozarta, Leopold Mozart, był nauczycielem muzyki? W roku, w którym urodził się Wolfgang, wydana została książka jego ojca z instrukcjami do nauki gry na wiolonczeli, która przez wiele kolejnych dekad przetrwała jako vademecum. A Leopold jako nauczyciel już od najmłodszych lat uczył swojego syna Mozarta grać. Dzięki swej praktyce wiedział, jak dokładnie robić to efektywniej. To w żaden sposób nie ujmuje jego osiągnięciom, ale przyznasz, że trochę odczarowuje, wydawałoby się, wrodzone umiejętności Mozarta, prawda? Inny geniusz, amerykański golfista Tiger Woods. Najlepiej opłacany sportowiec na świecie w dwa tysiące dwunastym roku, który mając zaledwie dwadzieścia dziewięć lat uzyskał dziewięć najważniejszych w tej dyscyplinie sportu tytułów mistrzowskich. Światowy fenomen. Jak udało mu się przed trzydziestką osiągnąć coś, czego wielu zawodowych golfistów nie osiąga przez całe życie? Posiada super niepowtarzalną kombinację genów dającą nadzwyczajną zdolność gry w golfa? Nie.
Ojciec Tigera Woodsa, Earl Woods, już kiedy jego syn miał zaledwie siedem miesięcy, przed jego oczami wykonywał uderzenia golfowe, aby zapoczątkować jego trening i maluch mógł się uczyć patrząc. Gdy Tiger miał dwa lata, ojciec zaprojektował specjalny sprzęt, którym nieumiejący jeszcze dobrze mówić syn posługiwał się w jego pierwszych treningach. Dosłownie trenował golfa, zanim jeszcze mówił. Przez wiele następnych lat wspierał syna różnymi metodami nauki, które sam zaprojektował. Zatem gdy w wieku dwudziestu lat Tiger jako jedyny człowiek w historii miał na koncie trzy zdobyte z rzędu tytuły mistrza amatorów U S A, miał już za sobą tak naprawdę osiemnaście lat intensywnej praktyki. Prawdopodobnie także więcej niż jakikolwiek inny człowiek w historii w tym wieku. To sporo wyjaśnia z jego niemal nadprzyrodzonej umiejętności gry w golfa. Okej, udało nam się odczarować talent i zobaczyć, że osiągnięcia w dowolnej dziedzinie to efekt tak naprawdę czasu poświęconego danej umiejętności i przede wszystkim, jak możesz pamiętać przypadek klubu Spartak, specjalnego jej treningu. Tylko jak wobec tego wyjaśnić fenomen, że niektóre dyscypliny sportowe są zdominowane przez pewne nacje czy grupy etniczne? Jak to możliwe, że do końca marca dwa tysiące czternastego roku pięćdziesięciu jeden zawodników przebiegło maraton w czasie dwóch godzin i sześciu minut, ale czterdziestu siedmiu spośród nich to reprezentanci akurat Kenii i Etiopii? Czy tylko oni jakoś inaczej lub więcej trenują, czy rzeczywiście dochodzą tutaj do głosu jakieś geny? Okazuje się, że tak, geny mają znaczenie. Przykładowo gen oznaczony kodem A C E odpowiada za poziom pewnego enzymu powodującego zwężenie naczyń krwionośnych, co ma realny wpływ na wydolność organizmu. Mając pewną jego wersję, możesz przy tej samej ilości treningu zbudować lepszą kondycję niż osoba, która posiada mniej korzystną wersję tego genu. Inny gen, A C T N trzy, w zależności od typu wpływa na wydzielanie lub blokowanie wydzielania pewnego białka, które ma wpływ na działanie szybko porszliwych włókien mięśniowych. To z kolei ma ogromne znaczenie w biegach sprinterskich, na przykład na sto metrów. Jeszcze inny gen, oznaczany kodem G D F osiem, określa poziom substancji w naszym organizmie zwanej miostatyną. Substancja ta określa pewnego rodzaju maksimum, do jakiego może urosnąć nasza muskulatura. Jeżeli poziom tej substancji jest wysoki, co jest uwarunkowane genetycznie, bardzo ciężko będzie nam przekroczyć objętość mięśni, którą inni z niższym poziomem miostatyny osiągną znacznie łatwiej. Istnieją nawet na rynku substancje blokujące wydzielanie miostatyny i w konsekwencji obniżenie jej poziomu, jednak często są zabronione i ryzykowne zdrowotnie.
Więc tak, jak najbardziej uwarunkowania genetyczne istnieją i mają wpływ. Jednak zazwyczaj wpływają po prostu na predyspozycje czysto biologiczne, jak na przykład twój wzrost, czy właśnie maksymalny rozmiar muskulatury, jaką możesz zbudować. Nie są to jednak ogólne predyspozycje. Nie ma czegoś takiego jak na przykład gen gry w tenisa, albo gen szybkiego czytania, czy gen gry na pianinie. Generalnie im bardziej złożona umiejętność, tym bardziej prawdopodobne, że genetyczne predyspozycje nie będą nas ograniczały, bo jeden słabszy obszar będziemy mogli gdzie indziej zrekompensować. Na przykład jeśli naszym atutem nie jest szybkość, która częściowo jest uwarunkowana genetycznie, może nas to wykluczyć z zawodów w sprincie na najwyższym światowym poziomie, ale już w piłce nożnej czy tenisie będzie miało mniejsze znaczenie, a jeszcze mniejsze na przykład w siatkówce, bilardzie czy grze na gitarze. Przy bardziej złożonych umiejętnościach największą rolę pełni po prostu czas poświęcony na trening pomnożony przez Twoją zdolność nabywania czy doskonalenia trenowanej umiejętności. Na szczęście znamy już zasady tego drugiego elementu. Udało się odkryć reguły konstruowania maksymalnie efektywnych treningów i mechanizmy rządzące procesami nabywania przez nas umiejętności. Więc wiemy, jak osiągnąć lepsze rezultaty szybciej przy mniejszej ilości treningu. Ale o tym powiemy sobie trochę w kolejnej prezentacji. A w międzyczasie napisz mi proszę w komentarzu poniżej, jaką umiejętność lub umiejętności chciałbyś nauczyć się szybciej nabywać. To pomoże mi lepiej dostosować przykłady w kolejnej prezentacji. Mam nadzieję, że ta Ci się podobała i udało mi się trochę odczarować w Twoich oczach mit niezwykłego talentu, z którym się rodzimy i który posiadają tylko nieliczni. Naprawdę, sam nie wiesz, do czego jesteś zdolny, co jeszcze mógłbyś osiągnąć. Dzięki za obejrzenie i do usłyszenia.